Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak rzeczywiście sprawuje się piec rakietowy i czy warto wydać dwieście pięćdziesiąt złotych na to, żeby móc ugotować sobie wodę. Także oglądajcie ten odcinek do końca. Zobaczycie tak rzeczywiście, nie w formie jakiejkolwiek reklamy, ponieważ ja nie mam żadnej tutaj współpracy z żadną firmą i nie reklamuję tu niczyich produktów, tylko chciałbym pokazać takie rzeczywiste działanie tego pieca. Być może komuś pomoże to w decyzji przy zakupie takiego ustrojstwa. Dzisiaj kolejny raz testuję mój piec rakietowy. Tym razem postarałem się troszeczkę i wysuszyłem więcej drzewa, tak żeby to wszystko lepiej się paliło. Zobaczymy, jak ten piec rakietowy sprawuje się w momencie, kiedy dostanie dosyć suchego drzewa. No a moje kury siedziały sobie w kurniku, jak zobaczyły, że wyszedłem na podwórko, to od razu przyszły. Wrzucę jedno do tego gara, będę miał rosół. Tylko szczerze mówiąc, nie chce mi się ich skubać. No to może z piórami tym razem będzie taki rosół. Nie no, żartuję oczywiście. Mają dożywocie. Zauważyłem, drodzy Państwo, że ten piec najlepiej, przynajmniej na samym początku, rozpalać, wrzucając tutaj drewno od góry. A dziś moja Marysia wypuściła sobie kury na podwórko, moje rosy i tego mojego wariata, a teraz się boi, chodzi po podwórku. No i bardzo dobrze, że się boi, bo ja sam mu nie wierzę. No, a piec pięknie już się rozpalił. Kurde, jak szybko. Co się, co się stało? Nie mam pojęcia. Za każdym razem męczę się i męczę. Tym razem jakoś mi poszło tak dosyć sprawnie. Może to już kwestia wprawy, bo to już któryś raz z kolei, kiedy odpalam ten mój piec. Położę tutaj troszeczkę tego drzewa, niech się wysusza w międzyczasie. No i postaram się teraz dołożyć z tej strony, z tego wlotu, z którego tak naprawdę powinno się dokładać do tego pieca, ale z racji tego niewycięte, niewyciętego, słuchajcie, tego rusztu, który tam jest w środku, lepiej, lepiej dokładać tak zwyczajnie z góry, jak widzicie. Wtedy ten drewno szybciej się pewnie pali, ale i większe, większą daje temperaturę. No więc lecą obierki z mojego obiadu, za chwilę zaleję to wodą. Za wiele tego nie ma. Trochę jakichś ziemniaków jeszcze się trafiło całych. No trudno. Kury zjedzą. Gdzie ja mam teraz konewkę z wodą? Tu jest konewka. Okej. Zalewamy wodą. Za chwilę wystartuje Z stoperem zobaczymy, jak długo zejdzie tej wodzie, żeby się zagotować. Start. trzy, dwa, jeden, start. Jeden z moich widzów zauważył, że gdybym wywiercił dziury tutaj na wysokości tego podnośnika, tak to chyba z-, zdaje się fachowo nazwał, to ten ogień lepiej by ciągnął. Tak zastanawiam się, czy nie zaufać temu panu, nie spróbować tego tak właśnie zrobić. Słuchajcie, drodzy Państwo, jeżeli macie jakieś sugestie do spraw-, co do sprawności tego pieca, to bardzo chętnie chciałbym je zobaczyć w komentarzach. Może ktoś z Państwa podpowie mi coś fajnego, żeby ten piec lepiej działał. Drodzy Państwo, minęło już dziewięć minut i dwadzieścia trzy sekundy. Pierwszy test palca. Zobaczymy, czy ta woda cokolwiek się zagotowała. Po-, podniosę teraz pokrywkę. Podniosę pokrywkę i zobaczymy, czy uda mi się wsadzić palec do tej wody, ale myślę, że jeszcze, jeszcze nie będzie z tym problemu. No, trzymam ten palec i jeszcze mnie nie parzy. Także jak widzicie, prawie dziesięć minut za nami, a woda nie jest jeszcze na tyle gorąca, żeby mnie parzyło. Czekamy. Ok, zdejmę ten garnek, zobaczę, jak wygląda wkład. No, ten piec jednak najlepiej jest dorzucać tutaj od góry. Wtedy, wtedy to się fajnie wszystko pali. No, dopóki nie wytnę jednak tego rusztu, to będą ciągle problemy z tym piecem. Słuchajcie, dzisiaj moja córka postanowiła, że będzie pierwszy raz operatorem kamery, więc będzie mi dużo łatwiej nagrać dla Was ten materiał. Także wielkie podziękowania dla mojej córusi Marysi. Marysia, dzięki. Nie widzicie tego, ale śmieję się spod nosa. Także dzięki, Marysia. Mam nadzieję, że częściej będziesz mi pomagała. Dobrze, mamy już piętnaście minut i sześć sekund. Kurde, nie jest to dobry wynik. Zobaczymy teraz, jak będzie wyglądała ta woda. Spróbujemy teraz wsadzić palec. Kolejny raz. Czy dam radę? No, powiem Wam, że dosyć ciepła, ale wrzątek to to nie jest. Wkładam teraz z tej strony. Niech się, niech złapie troszeczkę więcej ognia. Ale tak się obawiam, że może to spowodować, że zwyczajnie zabiorę dopływ powietrza, więc chyba nie będę za mocno tego pakował. I spróbuję jeszcze, zobaczymy od dołu, przegrzebię. Mam tutaj taki prowizoryczny pogrzebacz. Czy już tam coś tego popiołu się zrobiło? Pewnie się zrobiło. No, trochę ruszyłem i od razu widać, że garnek u dołu Pokrył się cały ogniem. Ten piec najlepiej jest ładować zwyczajnie w komin od góry, bo jeżeli ładujemy tutaj w tej chwili yy, pod tymi drzwiczkami, to ten piec zwyczajnie słabo osiąga temperaturę. Dobrze, kolejny test palca. Zobaczymy tym razem. Minęło dwadzieścia trzy minuty pięćdziesiąt jeden sekund. Podnoszę pokrywkę, ale czy dam radę wsadzić tutaj w to wodę palca? No, teraz już powiem Wam szczerze, że to trochę ryzykowne i się już boję, ale próbujemy. O nie! Teraz już słuchajcie, tego palca za długo nie można trzymać. No mamy dwadzieścia pięć minut, długo. Długo, no ale jak widać ta woda się gotuje. Tylko te tempo jak na razie, słuchajcie, no nie za bardzo mi odpowiada. Trzeba coś zrobić z tym piecem, bo tak być nie może, że ja będę tutaj siedział na dworze i marzł godzinę. No jak na razie zużycie tego drewna no całkiem jest zadowalające. No płomieniu ładnie się pali, chyba należy się jeszcze troszeczkę dorzucić tutaj z tej strony, bo z góry chyba jeszcze dosyć dużo jest. Niedawno dopiero wrzucałem. Jak widać fajnie ta woda już paruje, także myślę, że to już jeszcze krótka chwila i będę miał wrzenie wody. Jedna rzecz, która mnie cieszy, to to, że mogę sobie uzyskać troszeczkę popiołu do mojego ogródka. <clears throat> Ja nie mam pieca na, na drewno, więc nie mam skąd pozyskiwać popiołu drzewnego. Zawsze to troszeczkę będzie, co, co prawda nie za wiele, ale zawsze coś. Minęło trzydzieści cztery minuty trzydzieści sekund. Sami widzicie, że ten wynik nie jest rewelacyjny. Może wpływ na to ma dzisiejsza pogoda, nie wiem. Bo w sumie jest naprawdę niefajnie, wilgotno, mgła i tak dalej. Może nie ma cugów taki, w taką pogodę, nie mam pojęcia. trzydzieści osiem minut cztery sekundy minęło i widzę, że woda zaczyna bulgotać. Także czterdzieści minut od czasu wstawienia tej wody na ten piec dopiero zaczyna się bulgotać. No i teraz trzeba liczyć piętnaście minut na to, żeby, żeby zagotować tutaj obierki. No jak sami widzieliście, Usain Bolt to nie jest, niestety. Ale nasuwa się teraz pytanie, czy bym kupił ten piec jeszcze raz. I powiem wam szczerze, że na pewno bym go kupił. Dlaczego bym go kupił? Bo chciałbym być zabezpieczony zwyczajnie na takie ciężkie sytuacje kryzysowe. Bo słuchajcie, pomimo tego, że on gotował tą wodę czterdzieści minut, to ją zagotował. A jak nam wyłączą prąd czy gaz, zostaniemy bez żadnych możliwości i nawet nie będzie wody gotowanej na herbatę. Także myślę, że to jest jakiś sposób na, na takie ustrzeżenie się przed kryzysowymi sytuacjami, więc z tego właśnie względu ja polecę taki, taki piec rakietowy. A jeżeli, słuchajcie, macie jakieś pomysły na to, żeby usprawnić ten mój piec rakietowy i pewnie pomóc wielu osobom, no to jak najbardziej piszcie w komentarzach. Ja postaram się coś z tym piecem jeszcze zrobić. Być może nagram Wam jakiś materiał, być może komuś to coś pomoże. Także kończę ten odcinek na dzisiaj. Pozdrawiam i do następnego. Cześć, trzymajcie się, na razie.